Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario i miks drapeczek za dziesięć złotych. Żeśmy, chcemy, chcieliśmy zrobić sobie test zdrapeczek z numerem dwunastym, niulowym, <laughs> ale niestety no jedną nie, nie, nie dało się. Już tutaj jest osiemnastka,
Tak, czyli ja mam mega pensję z numerem dwunastym. Niula, trzymaj za nas kciuki, żeby tam tu było wygrana z numerkiem dwunastym. No i dolary i diamenty też mam dwunastka.
a ja mam na dobry rok, no i niestety pięćset tysięcy w banku mam z numerem osiemnastym, bo tutaj już dwunastki nie było.
Już nie było lotto, a no, ale to nic.
Ale to nic.
Także co, rywalizacja?
No, możemy spróbować.
Mm, kto wygra? <laughs> Bo chcę, żebyś teraz ty wygrał, tak?
Możemy, możemy. No, dobra.
Dobra, no to co? To ja jadę pierwsza.
Dobrze.
Co tutaj musimy znaleźć?
Yy.
Diamencik albo safe, tak?
Tak, aczkolwiek... O, tu sobie przesuń.
Hmm. Dobra, a jakie mamy?
To jest taki portfel w zasadzie, nie safe, ale...
A to portfel, tak? Aha. trzydzieści sześć szukamy. Będziemy szukać trzydzieści pięć. Czternastka. Ale fajnie się tą drapie. Dawno nie drapałam tej zdrapeczki.
No, chwilę już nie było jej u nas
osiem i siedem.
na kanale.
Oj, teraz tu trafić.
O, po, tu bardziej w tą stronę chyba.
Oj, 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 oj. Pocz... O, chyba dobrze, tak?
No, dobrze. Tak.
O kurczę. trzydzieści. Blisko siebie.
No, no, postaraj się nie, postaraj się nie po kontrolnych.
dziewięć. Ale wybrałam, że teraz trzeba uważać. jeden. dwadzieścia trzy. To są po cztery, czy ile tu jest?
<laughs> Pięć.
pięć, tak?
Mhm.
dwadzieścia trzy i trzydzieści jeden. Teraz tu, tu, tu.
No.
O, chyba tu.
Chyba tu, tak.
<laughs> dwadzieścia dziewięć. Dwójeczka. Jedenastka. Szesnastka i dwadzieścia cztery. Zawsze tak delikatnie, chyba tu.
No.
<laughs> trzydzieści dwa. No, no, no. Czy tu nic nie mam?
No, czy się coś uda?
trzydzieści siedem. dwadzieścia jeden. Pewnie dlatego, że ma dzisiaj wygrać Mario. Tego bardzo pragnę, żeby coś dziś.
Ale to, ale to nie musi być tak, że ja wygram do zera, wiesz.
trzydzieści cztery <laughs> i dwadzieścia sześć. Nie ma. I ostatni, kochani, rządek. Chyba tu jesteśmy, tak? sześć, czyli oboczki. Piętnastka też oboczek.
Również oboczek.
Czwóreczka. Dwadzieścia osiem i osiemnaście. Czyli ta zdrapeczka moja jest pustaczkiem. No S P.
No dobra. To ja zobaczę tą z numerem osiemnastym
To ja wciąż nie pokorna.
w banku. I tutaj szukamy złota, banku, no albo oczywiście liczb.
No.
I będziemy szukać czterdziestki,
Trzymam mocno kciuki.
osiemnastki, siedemnastki, trzydzieści osiem oraz trzydzieści jeden.
Jeden.
I co oni nam tutaj dali?
<laughs> Dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa,
No mocno trzymam, aż paluszki mnie bolą.
dwadzieścia dziewięć, jedenaście, trzydzieści sześć to nie nasze,
Mhm. Nie noszę.
trzydzieści cztery też nie, szósteczka, dwadzieścia siedem, no to nawet w pobliżu nie chcą być, trzydzieści siedem, o oboczek, yy, dziewiętnaście też oboczek.
Szósteczka. No.
O, powiedziałem, to już się oboczki pojawiły.
No nie mów wtedy.
piętnaście, trzynaście, trzydzieści, czternastka, dwunastka. No co to?
No.
Co się dzieje? dwadzieścia trzy.
Dwadzieścia trzy. No bo to nie jest numer dwunasty.
O, pomiędzy.
No. Piątka.
pięć. No dajcie coś.
<laughs>
dwadzieścia osiem.
Wołaj o wygraną.
siedem. No to ty przeginasz.
I?
szesnaście oboczek.
Kurczę, jeszcze z, no pomiędzy.
No też. Nie, to jest oboczek akurat, tu nie było pomiędzy.
<laughs> Aha, dobra, bo siedemnaście, dobra.
No dobra, no trudno.
Teraz zobaczymy jeszcze z numerem też dwunastym. Mega pensję. I tutaj co my szukamy? Liczby, tak?
Tak, albo dwa razy mega pensję.
No to, to tam już tam wiem. Nie cierpię tego. No.
No, byś nie cierpiała, jakbyś znalazła.
Ale nie ma tego, no to wszystko jedno.
Nie no, wiesz, w tej czarnej wersji jeszcze jest.
<laughs> dwadzieścia cztery, no właśnie.
Gdzieś.
szesnaście, takie liczby szukamy. Dziewiętnastki, piętnaście i dwadzieścia osiem. Tu, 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 jest tu. czterdzieści osiem, czterdzieści sześć, dwójeczka, czterdziestka, czterdzieści jeden, dwadzieścia jeden. No patrzcie, no Niula, numer dwunasty, to to kurczę, coś tu powinno wpaść. dwadzieścia siedem, może tylko jej słuchają.
Chyba że tylko jej te dwunastki te pasują.
No, czterdzieści cztery, trzynaście i dwadzieścia sześć. Kolejny rządek. Mamy czterdzieści trzy, osiemnaście, kurczę, trzydzieści osiem, <laughs> dwadzieścia pięć,
No nic tu nie chce wpaść.
czternaście. Hmm. I ostatnim ekstra pensja, czy mega pensja.
No mega.
dwadzieścia dwa, siedemnaście,
Hmm,
pięć i ostatnie
Jeden. I co dalej?
jedenaście.
No niestety pustaczek.
Pusto, pusto, kapusta. Zobaczcie, nie mam.
Mhm. No dobra.
Przegrałem.
To ja zobaczę ten na dobry rok, który do tej...
Teraz, czy to będzie remis na zero, czy będziesz miał teraz plusik?
Tak, no tutaj raczej ta zdrapka nas nie bardzo lubiła, ale zobaczymy, może się uda odczarować.
Obyś miał.
I szukamy. I mamy tak, stówkę i tysiąc. W lutym dyszka pięćdziesiąt.
Ona jest ładna, ale rzadko daje wygraną.
W marcu pięćset i pięćset tysięcy.
Gdzie ty to, to rzucasz? Ty?
Dyszka i dziesięć tysięcy.
Weź jak to po tym stole.
dziesięć tysięcy i dwadzieścia. dwieście i sto. To też by mogło być.
Mario.
W lipcu mamy dwieście i dwadzieścia. Tu mamy pięćset i tysiąc. Dyszka i dwie dyszki. No już nie mogło być, chociaż tu pięćset tysięcy to nie.
dwadzieścia. No. <laughs> O, no to wiadomo, że nie.
<laughs> W listopadzie pięćdziesiąt i pięćset.
Nie będzie dwóch.
I w grudniu pięćset tysięcy i tysiąc.
O, to już też nie. Ale bonusiki jest.
Dobra, zobaczymy jeszcze premię. E, gwiazda, no to nie.
Gwiazdka. O, stuwa by była.
I piernik zamiast choinki.
<laughs>
No to... Hmm.
Rywalizacja zdrapkowa.
Zakończyła się remisem. No nie.
Remisem na zero zero, także gratuluję bardzo razem oczywiście.
Tak, osiągnęliśmy remis.
Wygraliśmy zero zero.
<laughs>
<laughs> Nic nie się nie martwimy, my to tam nie, te nie...
No niestety u nas ten test dwunastek wypadł niepomyślnie.
No oczywiście, to on jest jednak tylko numer dla Niuli. Ona w tych dwunastkach wygrywa. Także kochani, dziękujemy, że byliście z nami, że nas oglądacie, że piszecie przecudowne komentarze. Dzięki Wam wielkie. Do następnego odcineczka oczywiście zapraszamy. Pa, pa!
Pa, pa.
Pa!